No ogólnie jestem w helikopterze, nie? Ponownie. Ty, a gdzie ty jesteś teraz?
Kurwa, w helikopterze.
Wiem, że zależnie od tego, kiedy wczytamy cutscenkę, to tam nas zrespi.
No jestem w helikopterze.
Aha, okej. Wyłączam laptopa. Walcz! Z demonami! No i tyle. Wakacje w raju, jak to mówią.
Fig, ty, demony z...
O!
Mega, że od jednego strzału w szybę, kurwa, lądujemy. Znaczy lądujemy, rozpalamy się, no to jest...
<laughs> Bez kitu.
To jest mocne, nie?
Dostaliśmy w szybę i tyle. Ty, a znowu w lesie jesteśmy.
No, a se na drzewie wiszę.
No ja też patrzę, jak gościu chce wyjść i popisuje się swą inteligencją. Czaisz, że on złamał sobie kręgosłup o gałązkę choinki?
Cicho, bo mnie dopiero wypala się z helikoptera.
Gościu, ale masz szybszy sprzęt, powinieneś mieć to wcześniej.
Ale ty jesteś hostem, ty... Aha, bym ci powiedział.
Now who invited you here?
O kurwa.
No i znowu ten srebrny kutas. Kto mnie zaprosił? Twój stary beka z ciebie, Knights teraz.
A widziałeś ten napis?
Now who invited? No, a kto cię zapraszał?
Słyszę cię w grze. Napraw to.
Nieprawda.
Słyszę cię w grze.
Okej.
Siema Kelvin, jak tam, bratku? Dawno się nie widzieliśmy.
Dobra, nie bez samouczka, człowieku, ja wiem, co się robi. No spierdalaj mi z tym samouczkiem. No i Kelvin dostaje wpierdol.
Ej, bo ja tu niby leczę Ej, zauważyłeś? Jest teraz poziom siły pokazany koło napojenia i tego wszystkiego. Zdobądź patyki i daj mi.
Gdzie? Jaki poziom siły? O czym ty mówisz?
No bo masz tam bicepsa i jeden napisane.
To było. Nie było?
No nie, było po prostu biceps. Bez numerka.
Aha, tu jest numerek, bez kitu.
No. To git, to teraz będę wiedzieć, jak bardzo powinienem być silny. A jak bardzo dostanę w ryj.
Ty Ale trochę szczerze poprawili wydajność trochę. Podoba mi się.
Ja mam 90 FPS-ów tutaj.
Ja mam stabilne 75 WQ, a to się szanuje.
Chyba tyle co miałem w sumie. Wyku ile mam? O kurwa, wykułem 120.
No widzisz, widzisz, poprawione. Naprawili tę gierkę, wiesz co?
O! Shop!
O kurwa! Ej, ale zajebisty, chcę jego głowę. Gdzie jest moja siekieratka?
Jest. Mam go.
Kradnę głowę. <laughs> No way, ale słodki.
A to są zdednięci nasi użytkownicy. Mega. Dawaj lód.
Beka z gościa. A ostatnio on chyba tylko spadł, a nie to, że go przygniotło <laughs> później.
Masz granat? Widzę jeleń.
Mam granat?
Pierdolili.
Nie będę rzucać żadnego granata, gościu, co ty gadasz? Ja tu potrzebuję zdobyć... Czekaj, gdzie to jest? Moment. O. Must have.
Sorry, wzrok mi wypadł. No ty...
To zadaje obrażenia! Nie wiedziałem, przepraszam. Ej, ale bez kitu lecimy do jaskini?
A po co? No dobra, nie wiem, możemy.
No bo nie wiem, no w sensie w jaskini są rzeczy. Podobno dodali jakieś nowe mutanty. Ostatnio tak jaskini ominęliśmy, że dopiero byliśmy tam w siódmym odcinku, więc...
Woda. Ty, jakiś zielony pasek mi się pojawia. A to jest zatrucie chyba. Ty, napiłem się wody i mam zielony pasek.
Czekaj, ty... Też piję. Ej, no! Ej, to chyba ogranicza życie.
To jest zatrucie chyba. O co chodzi? Teraz ja nie mogę tego życia odrodzić, czy jak?
Chyba trzeba znaleźć jakąś odtrutkę, mi się wydaje, wiesz?
Ja pierdolę, no to teraz picie wody to będzie totalnie nieopłacalne.
Chociaż jak tak na to patrzę, to to chyba schodzi z czasem. Tylko bardzo powoli. Gdzie są te czasy, kiedy po prostu się wchodziło do...
Kelvin już patyki nosi.
No bo mu kazałem nosić patyki. Dzięki. To zrób sobie przerwę, nie? Ale zostaw te patyki. Kurwa. Jezu! <laughs> No, schodzi, schodzi ta trucizna. Ty stary, ale że taki speedrun? A ja pamiętam, w tej jaskini chyba było do zdobycia grappling hook. To on by się przydał akurat. Halo? <laughs>
Ty jesteś taki słaby, że już dedłeś? Nie.
Boże, atakuje mnie chmara!
Nie, dobra. Myślałem, że jesteś taki słaby. O, teraz dedłeś. Ty, one teraz pancerza nie wyrzucają.
No, ale to już w którymś update'cie tak było. W którymś z tych nowszych.
O! Dobra. No kurde, ty mnie bijesz.
Dobra, leży jeden! Leżeć!
Wow.
Leży kolejny.
Dobra.
O, cześć.
<laughs>
Widzę, że jesteś entuzjastą leżenia na ziemi.
Mega. A se lekarstwo zjem.
Nah, jest i krzyżyk. <laughs>
No i to można ich spalić teraz, oni kości dropią, tak?
No ta.
To ja to robię.
Ej, to bez kitu. Ale zanim, proszę podnieść krzyż. Czy ty też słyszysz jakieś anielskie plecy?
Rozładowała mi się już pała? Nie wierzę.
Najgorzej, jak ci się pała rozładuje. Niebiańskie dźwięki słyszałeś?
Nie.
Podstawy konstruowania. Aha, Improvised Handbook. No przecież. Ej, czy dodali jakieś nowe fajne konstrukcje do wybudowania? Dodali kanapę, tak. Na to czekałem rok, żeby dodali kanapę do Synów Lasu.
Wyposażony pan Junten.
Aha. Znajdź drużynę B i znajdź rodzinę Pawtonów. Stary, to są teraz questy do zrobienia.
Jesteś kurwa.
Ty, to może zróbmy te questy, co są na tym. Czy kończymy tę jaskinię już?
Jak chcesz.
Robimy questy, bo to jest nowa rzecz. Do jaskini wrócimy w następnym odcinku. Albo za pół roku. O Boże! Ile FPS-ów, ty. Jak ja kocham takie rzeczy. Boże, nigdy nie wchodzę do jaskini więcej. Bo później będę tylko wychodzić i będzie mnie boleć. Dobra, jeden ziomek z drużyny jest na plaży. Ty i na nowo będzie trzeba przekonać do ciebie Virginię.
Ha. Do mnie czy do ciebie, kurwa?
No ostatnio to ty by wziąłeś pierwsze, grałeś pierwsze skrzypce, nie? Ogólnie dowiedziałem się teraz, że obozy kanibali, które są zamieszkałe i nieopuszczone, to teraz będzie z nich dym wychodzić w powietrze.
Przepraszam, grzyb shit take. Shit take.
Grzyb shit take.
Shit take. O kurwa, co to jest? No zebrałem przed chwilą. Poczekaj, bo nie mogę i kliknąć, bo przeglądam swoje zajebiste kurwa kurty.
Ty i będzie trzeba jeszcze pomyśleć, gdzie bazy budujemy w tym sezonie. Bo jednak będzie trzeba się osiedlić, nie?
Kurwa, z takiej wysokości się zjebałem i mi tyle damage dało. O, znowu shit take'a znalazłem. Dobra, to już się nie...
<laughs> No i tyle, od razu humor poprawiony. Czemu tu są ludzie na drzewie? A czy jak walnę w drzewo, to spadną?
No.
Ale zajebiste. Zaraz ma... <gasps> Jest obóz! Jest nawet panel słoneczny. Dobra, no i tyle.
Plandejka.
Gar! Ty, a chciałbyś... Patrz, bo tu jest taka butla z gazem, nie? Czy chciałbyś zaatakować?
Pancerz. Szkoda mi.
Lol. Kurwa! Dalej mam pancerz.
Kelvin się zaobsrał, mimo że jest głuchy.
<laughs> Wstrząsnęło to jego całym życiem.
Ale mieliśmy na Zanzibar lecieć.
No.
To jest jakaś Syberia, kurwa.
Stary, po drodze pojawi...
A te kanibale to uchodźcy.
Stary, ale tak się dzieje, jak bierzesz wakacje last minute.
Przepraszam, kurwa, to Polacy z Wagonu.
W ogóle według lore, bo tam było to, że gościu się zapytał, a ty co tutaj robisz? No i zabrał nam napis press, czyli że prasa, czyli jesteśmy dziennikarzami, nawet nie jesteśmy jednostką specjalną. Robimy śledztwo.
Wyglądasz mi na takiego kurwa trochę ciemnego.
Czarnym charakterem jestem w tej historii, bez skitu lecimy.
Kurwa, już wiem, jak możesz to zmontować.
Stary, coś czujesz, za parę lat albo parę miesięcy pojawi się po prostu... To wszystko, co teraz mówisz, zaowocuje jednym filmem o nazwie Sirius Once Said. I tam będą wszystkie twoje cudowne złote myśli.
Nie. Nie, nie, nie. Tam coś płonie po prawo.
To chyba jest obóz kanibali, wiesz? Bo tam było w aktualizacjach, że przy aktywnych obozach będzie właśnie dym się unosić. Wy sobie jaja ze mnie robicie.
Po prostu się zjebałem, sorry.
Ja nie mam na tyle wydajnego sprzętu, żeby mi burzę wczytywało teraz. Ty, a tutaj nie ma przypadkiem tego?
Boombox.
A, jest! A z tego co pamiętam, to są rekiny chyba.
Sram na te rekiny. Strong.
Neil Armstrong?
Neil Strong.
No i dobra.
Neil Armstrong. <laughs> Sorry.
<laughs>
Środek ciała.
Ażeś łapę wystawił przez moje żebro.
Twoje gałki oczne widziałem od środka.
O. O.
Lokalizator.
Ha, pistolet.
Ja pierdolę. Logo X-a. Lokalizatorze.
Wither w Synach Lasu?
No właśnie.
Ile my byliśmy nieprzytomni, skoro on już zdążył tutaj z głodu umrzeć?
<laughs> Ale ma ryj otwarty.
<laughs> Stary, chciałbyś nam zrobić spanie?
Kurwa, zrobię ognisko. Jezus, no ja mi pizdu.
<laughs> No i tyle.
Kurwa, <laughs> zapominam, jaka to jest mechanika.
<laughs> No to mamy tutaj obóz, nie? Ty, ale fajny kij wbity, nie?
Cicho.
Nie no, imo, baza fajna, baza fajna.
A jaki wypoczęty jestem, jak mi się tu wygodnie spało w tym deszczu, kurwa.
<laughs> Ej, bez kitu, co jest?
<laughs>
A może to działa tak, że z każdym dniem po prostu mniej tego wypoczęcia będzie? Czy ty zrobiłeś ostroku w naszym spaniu?
Co?
Kurde, to jest ostre.
A no ta.
Dobra, patrząc po naszej grupie, gdzie kto mógł przeżyć.
Co ty mnie obejmujesz? Gościu.
Ja patrzę w telefon.
Aha, okej. No patrząc po tym... Kurwa, twoja łapa mi przebija przez... Ale masz piękne oczy. Co jest? Kelvin, co ty?
Pierdolić trzeba. O, ostro dupę. Dobra. Idziemy?
<laughs> Pokiwał, że nie. To Kelvin to jest ziomek.
Coś ty... O, ty śmieciu. Nie, to jest przesada.
Kelvin to jest ziomek.
To jest przesada. Bracie, no niestety.
Co ty, kurwa, nie rzucaj mnie, <laughs> ja pierdolę.
Stary, co ci się stało? Jezu, nie.
Kelvin?
Stary, żyjesz?
Jezus Maria, myślałem, że nie żyje.
Okej. Przepraszam cię bardzo. Jakaś bomba wykurwiła. Stary, miny tu są, musisz uważać.
<laughs> Chyba mu słuch wróci.
<laughs>
A nie, wracał wcześniej i właśnie to zepsułeś.
To nie ja, to mina.
A no tak. Mina lądowa, kanibale zostawili pułapki. Oni już znają cały lore synów lasu. Musieli się obronić. Ty, bo tam...
Co?
O, tam kanibal se biega. Ty, a z nim jest coś nie tak. Jakim cudem on wstaje, no? Nie wiem, dostał 3 razy w głowę siekierą i dalej żył. Mam już poziom siły 2, nie zauważyłem nawet. No, to jest ragdoll, nie? Są żółwiki. Jem muchomora. Pożygałem się. <laughs> Przestań ciosać kamień kobietą.
No. Ale czy ty możesz tu kurwa...
<laughs>
A gdzie jest nasz samolot?
A, wiesz co? Nie wiem. Ej.
O, cio, nie ruszaj się. O, szopy też mogą. Ja pierdolę, wysadziło jedno. Co to takie czerwone?
Ej, czy mi się wydaje, czy teraz na mapie zaznaczyli klify? Szarym kolorem.
Co takie czerwone tam? Może, co to takie czerwone?
Co takie czerwone?
Flara.
Co takie... Ej! Bo to jest ziomek, którego mamy uratować. To było na trailerach, że on będzie takie sygnały dawać.
O kurwa.
Siema, bratku!
Patrz, co przyniosłem, stary. Co ci mam zrobić?
Czy on deda właśnie zajebał?
<laughs> No właśnie umarł chyba, tak mi się wydaje.
<laughs> Nie no, ty kurwa wstawaj, ty śmieciu, ja pierdolę.
Ty, a tutaj...
Czekaj.
Tutaj nie było przypadkiem z moder...
Ja go ożywię.
Tu jest siekiera lepsza. Dobra, dobrze, że zginął.
Cicho. Resuscytacja krążeniowo-oddechowa. To nie ten, to ten.
I załączyło się techno, nie?
Kurwa. Jeśli według ciebie to jest techno, to powinieneś teraz kulkę wsadzić. Chodź Ariana, idziemy dalej.
A bo to jest dubstep, nie? Czy co to jest?
Hardbass.
Hardbass. A przepraszam. Zapomniałem, że to ma milion nazw.
Co?
O, to jest ten. Fajny koleżka z wódą. Czekaj, mam plan. Czy naprawdę moja dzida tam utknęła? O. Fylele, tyle, tyle, lele. Idealnie jak pokazałeś krzyżem, to bas synów lasów wszedł. Czy tobie też się pojawiło na GPS-ie... Ciało ci ucie. <laughs> Czy tobie też się na GPS-ie pojawiło takie niebieskie dziwne coś?
Nie mogę GPS odpalić.
To zostaw tą kobietę i odpal.
Gdzie? A no?
Czy to jest prawdopodobny pojazd?
No jest to Mercedesa klasa.
Stary.
Amanda, i sprawdź. Trzeba sprawdzić.
Staff. Gordon, Puffton refuses to acknowledge what this place is. Not even counting what my team has been finding on the other side of the island, surveyors going missing, our rocks turning red. If he won't deal with it, nic nie mogę przeczytać. Ale ogólnie chyba Puffton ma w dupie to, że ludziom coś się dzieje.
O! Tam wchodzisz? Aha, bo to...
No?
Aha, co? To tak? A dziwne.
Oh.
Jakim cudem ty mi ją wytrąciłeś z rąk?
Takim cudem, że mi kurde wszedłeś w ekran. Podczas zamachiwania się.
<laughs> Tak się kurwa da?
Ja nie mam pojęcia, ale najwyraźniej mam takie mocne pierdolnięcie w łapie z moim drugim poziomem siły.
Tam dalej coś jest?
No, chyba tak.
Nie, nie ma nic.
Ale coś się tutaj wydziera.
Znaczy jest kartka. O, projekt! Projekt, projekt.
Ty dalej poszedłeś?
Tak.
O, i co to jest?
Projekt.
O, to jest wyrzutnia do lotni! To jest zajebiste.
Widzisz, jak znalazłem?
No, pięknie znalazłeś. Jestem z ciebie dumny.
Dzięki.
A teraz zapier...
O kuźwa, jakie tu jest fajne te... O, tu jest fajne miejsce na bazę, stary.
Tu jest dosłownie cmentarz.
No i?
Ja nie chcę spać przy cmentarz. Memento mori te sprawy. A może najpierw kółko, które się pojawiło na mapie?
Czy to pojazd?
No, bo jestem ciekawy, co to jest.
No chodź, idziemy.
Jak to jest golf cart? Stary, gimme. No way! Stary, mój golf cart powrócił do mnie.
No da, wsiadaj.
Czy to ma GPS?
To, o kurwa.
Zapakuj Amandę na tył i jedziemy.
Dobra, jedź.
Nie mogę jechać. <laughs> O kurwa.
Nie da. O!
Najlepszy kierowca synów lasu. Hamulec ręczny nie istnieje.
To możesz zatrzymać się?
A ty wypadłeś kiedy? Ona dosłownie blokuje działanie moich kółek.
Kuźwa, no siadaj. No dobra, no to Amanda, czekaj tylko.
Ty,
Już spierdalasz.
a spróbuj ją wrzucić na dach. Nie tnij kobiety.
Dobra, możemy jechać.
No, to jedziemy na długą podróż. Jesteśmy u celu podróży.
Okej.
No myślałem, żeby się gdzieś tutaj wybudować.
To po co ja poszatkowałem tą...
No, <laughs> nie mam pojęcia. Mówię ci, żebyś wrzucił ją na dach. No i co myślisz o takim miejscu? Na bazę?
O, ale parkour. <laughs> No to było. Mega, no, super. Tak. Zgadzam się.
A, to teraz gdzie by było najlepsze miejsce, żeby walnąć główny dom?
<laughs> Że gówno. <laughs>
Co? A że gówno powiedziałem.
No, chodź gierkę zapisać.
O, rel. Śpię. O nie, o nie, o nie, o nie. O, ja pier...
She steps out onto the catwalk. I'm like, ooh, baby, I wanna get with you. Ooh, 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 I wanna get with you. She steps out onto the catwalk.